Jak zaczynałem grę w piłkę w 93 roku, mając 18 lat i będąc mistrzem Polski juniorów, w Białymstoku otwierali McDonalda pierwszego. I jak otwierali McDonalda, to wtedy było zaszczytem stołować się w McDonaldzie, czy przyjść kupić hamburgera, zjeść, prawda? I ten 18-letni młody piłkarz jak ja bardzo chciał tego hamburgera tam zjeść. Jak kończyłem karierę 20 lat później, żaden piłkarz nie miał prawa oficjalnie się wypowiedzieć, że w danym miesiącu, w danym tygodniu, w danym roku cokolwiek jest z McDonalda, czyli można powiedzieć, że poza treningowymi zmianami także żywnościowe zostały wprowadzone tak mocno, że ja mówię o roku 2013, jak kończyłem 2013. Dzisiaj jeszcze bardziej poszło to restrykcyjnie, że każdy piłkarz ma swoją dietę, która jest ustawiona pod danego piłkarza, korzystają z usług psychologa, fizjoterapeuty i to nie musi być tylko i wyłącznie w klubie. Ci piłkarze jak Lewandowski czy na topie światowym, no to mają swoje prywatne sztaby, które wiedzą, jak ma się odżywiać, jak ma się regenerować. Czasem nawet ingerują w trening piłkarski trenera, który jest tam, nie wiem, Klopp, Guardiola czy jakiś. To tak słyszałem o tych piłkarzach z topu światowego. U nas w Ekstraklasie oczywiście to zupełnie inaczej wygląda. Mają diety, ale jest to wszystko regulowane przez klub. No a w 2093 roku, jak ja wchodziłem do seniorskiej piłki, to naprawdę mama gotowała kotlety, jakieś ziemniaki, surówkę i tak się człowiek stołował.